Noc nad Mauna Kea była spokojna, a gwiazdy wydawały się drżeć na granicy ciemności i zimna. Wśród nich świecił słabo czerwony karzeł. Ross sto dwadzieścia osiem, odległy o jedenaście lat świetlnych od Ziemi. W podziemiach obserwatorium, wśród delikatnego szumu serwerów, stał skromny, srebrny walec. Nie był to laser, nie było żadnej wiązki światła przecinającej kosmos. Był to węzeł projektu Prometheus, eksperymentalnego systemu komunikacji splątanej kwantowo. Piętnaście lat wcześniej wysłano w stronę Ross sto dwadzieścia osiem b sondę z drugim węzłem. Dwa lata temu sonda dotarła i ustabilizowała orbitę wokół tej odległej planety, aktywując system, który wielu uważało za niemożliwy. A dziś, w tej nocy, mieliśmy przemówić. Projekt L A T dostarczył treść, prostą wiadomość. Matematyczne wzory liczb pierwszych, strukturę D N A, obraz ludzkiej dłoni uniesionej w geście powitania. Słowo hello wypowiedziane przez dzieci w dziesięciu językach. Ale to Prometheus miał przekazać tę wiadomość nie za pomocą fal radiowych lecących dekady przez próżnię, ale w ułamku sekundy. Inżynierowie w białych kitlach patrzyli na ekrany, gdy jeden z nich nacisnął przycisk transmisji. Na ekranie pojawił się komunikat. Sygnał przesłany. Gdzieś tam wokół Ross sto dwadzieścia osiem b druga połowa Prometeusa odebrała sygnał i przekazała go dalej, przesyłając impuls radiowy na powierzchnię planety. Być może w tej chwili ktoś tam patrzył w swoje niebo, odbierając sygnał z odległego świata. Być może ktoś już odpowiadał. Ta chwila była inna niż wszystkie wcześniej. Ziemia nie pytała już, czy jesteśmy sami. Po raz pierwszy naprawdę mówiliśmy, gotowi usłyszeć odpowiedź. I w tej jednej chwili, w tej jednej nocy świat wstrzymał oddech, czekając na pierwszy znak, że w kosmosie nie jesteśmy sami.